Nadchodzi polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej. Jakie zadania widzi Pani dla Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, aby ta współpraca międzynarodowa między agencjami oceniającymi leki była bardziej efektywna i jakościowa?
Przyszły rok to rok polskiej prezydencji, ale to też dwudziestolecie naszej agencji, więc nakładają nam się dwie poważne inicjatywy. I teraz w związku z prezydencją przewidujemy kilka wydarzeń. Ale zanim opowiem o samych wydarzeniach, chciałam zwrócić uwagę na temat samej współpracy międzynarodowej. Mamy w tej chwili e, szereg poważnych wyzwań. E, nie mówię trudności, ale wyzwań. Szczególnie mam tutaj na myśli e, wspólną ocenę kliniczną, czyli ujednolicenie tego wstępnego etapu em, oceny w ramach em, ciał Unii Europejskiej. To, co nas czeka, to zaimplementowanie aktu, ale także przygotowanie rozwiązań szytych ewidentnie na polskie realia. Jesteśmy w trakcie spotkań z, i z branżą, i z innymi interesariuszami, aby przygotować najlepsze właśnie mechanizmy, które pozwolą wdrażać wspólną ocenę kliniczną, ale spotykamy się również z przedstawicielami innych państw, wymieniamy się doświadczeniami, informacjami, modelami, tak zwane best practices sharing, czyli chodzi o to, aby um, był ten efekt synergii wynikający właśnie ze współpracy międzynarodowej. Prezydencja Polski to jest w zasadzie pretekst, tak? My chcemy pokazać, że wychodzimy z inicjatywą, czyli z jakimś pomysłem i tutaj dwa obszary. Jedno to jest rozwiązania, modele agencji i wyzwania, na przykład terapie zaawansowane, czyli jak podejść do wyceny terapii zaawansowanych, wszelkie tematy związane z technologiami nielekowymi, czyli digital health i wreszcie um, trzeci obszar, czyli European Data Space Act. Więc mamy z jednej strony nowe terapie, z drugiej wyzwania związane z digitalizacją. Praca w ramach prezydencji jakby realizowana przez agencję ma następujący wymiar. Najpierw przygotowujemy nasze rozwiązania, a następnie dyskutujemy, usprawniamy, optymalizujemy w ramach, w ramach warsztatów czy właśnie wymiany doświadczeń z partnerami z innych krajów członkowskich.
Ale współpraca to nie tylko współpraca międzynarodowa między agencjami, ale również współpraca z organizacjami pacjentów. Mam wrażenie, że AOTMiT w ostatnich miesiącach bardzo szeroko otworzył drzwi na tą współpracę. Jak widzi Pani wartość, którą wnoszą pacjenci do oceny leków?
Pani redaktor, to pytanie, powiedziałabym, wręcz jest tendencyjne. Pacjenci są najważniejsi, wszyscy to powtarzamy i jako agencja mamy w pierwszej kolejności zabezpieczyć pacjenta w takie terapie, które będą po prostu dla niego najlepsze w porównaniu z już istniejącymi albo po prostu innymi rozwiązaniami. Także otwieramy się po to, żeby pacjenci także lepiej zrozumieli, e, jakie są e, warunki, jakie są przesłanki, jakie są czynniki, które sprawiają, że dana terapia wchodzi jako e, funkcjonująca czy złoty standard. E, I chcemy właśnie edukować pacjentów, chcemy ich szkolić, żeby ich głos był jeszcze lepiej realizowany, jeszcze bardziej docierał na poziom Rady Przejrzystości, aby mogli po prostu być bardzo taką aktywną stroną w całym procesie wyceny.
A jakie wyzwania oprócz prezydencji na najbliższe miesiące pani widzi, jeśli chodzi o Agencję Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji?
Pozwolę sobie wypowiedzieć się w moich obszarach, czyli przede wszystkim leki. No i tak jak powiedziałam, no to mamy J C A, czyli wspólna ocena kliniczna. To jest wyzwanie na cały przyszły rok, czyli przygotowanie zasad, dzięki którym będziemy odzwierciedlać potrzeby Polski poprzez najlepszą populację, poprzez komparatory i to musimy zrobić w porozumieniu z branżą. Innym wyzwaniem jest na pewno samo przeorganizowanie agencji. Powstaje Biuro do Spraw Komunikacji Międzynarodowej i, do, do, przepraszam, Biuro do Spraw Współpracy Międzynarodowej i Komunikacji. Chcemy lepiej komunikować, lepiej docierać. To, co tutaj pani redaktor, o czym wcześniej powiedziała, czyli że agencja ma być widoczna, agencja ma być dostępna, dzięki czemu lepiej rozumiana i dzięki temu będzie szansa na lepsze partnerstwo z pacjentami, z ekspertami i wreszcie z akademią, bo nie zrezygnowałam ze swoich aspiracji naukowych. Chciałabym pomagać naszym wspaniałym ekspertom. Myślimy w tej chwili o nawiązaniu współprac z uczelniami, po to, aby możliwe było realizowanie doktoratów przez naszych pracowników, pisanie bardzo wartościowych publikacji, no i właśnie ta wymiana, prawda, między stroną em, akademicką a praktykami takimi, jakim jesteśmy.